Hej wszystkim! No i stało się, wszyscy widzieliśmy, że Xal'atath knuje coś, co zakończy świat. Ale wiecie co? Kolejny rozdział WoWa jest tuż za rogiem i wygląda na to, że Blizzard w końcu słucha. World of Warcraft Midnight startuje 2 marca 2026 roku i z tego, co widzimy, podkręcają tempo na maksa. Koniec z rocznymi przerwami w Dalaranie. Powtarzam, koniec z tym. Już teraz możecie wskoczyć do prepatcha Twilight Ascension. To w zasadzie globalne wydarzenie, w którym polujecie na kultystów Twilight's Hammer i powstrzymujecie ich mroczne rytuały. Świetna zabawa, jeśli lubicie coś rozwalić, a przy okazji możecie zdobyć unikalne przedmioty kosmetyczne, żeby przyszpanować po premierze dodatku. Idealne, gdy macie nastrój na muszę w coś przywalić. Ale porozmawiajmy o dwóch rzeczach, na punkcie których społeczność totalnie oszalała. Po pierwsze, player housing jest prawdziwy. I to nie jest jakaś tymczasowa mechanika, to funkcja na stałe. Dostaniecie własny kąt w Azeroth, który możecie dekorować, wystawiać tam trofea i po prostu odpoczywać. Meble możecie zbierać już teraz w prepatchu. Ja już planuję moją bibliotekę i salę trofeów na tych wszystkich Void Lordów, których zamierzam roznieść. I po drugie, Blizzard wciela addony do gry. Dokładnie tak, rzeczy takie jak alerty bossów, liczniki zagrożenia i śledzenie obrażeń będą wbudowane bezpośrednio w UI. Mniej addonów do ogarniania, mniej bólu głowy przed rajdami. To ogromna poprawa komfortu gry, zwłaszcza gdy chcecie szybko wskoczyć w content grupowy. Midnight zmienia też flow rozgrywki poprzez rajdy z jednym bossem na krótsze sesje, gdy chcecie loot, ale nie macie całego wieczoru na rajdowanie. Dochodzą też dynamiczne inwazje pustki w otwartym świecie, które fizycznie zmieniają strefy, co daje o wiele większą imersję. Całość dopełnia czystszy interfejs i szybsze aktualizacje fabuły, dzięki czemu świat naprawdę tętni życiem. Szczerze, to wygląda na nowy początek. Taki z prawdziwego zdarzenia. Jeśli jesteście tak samo nakręceni jak ja i chcecie być na bieżąco ze wszystkim w WoW IE, kliknijcie like, subskrybujcie i zaznaczcie dzwoneczek, żeby nigdy nie przegapić filmu. A jeśli planujecie kupić Midnight w przedsprzedaży, poniżej znajdziecie link do naszej porównywarki cen, aby znaleźć najlepszą ofertę. Zaoszczędźcie trochę złota albo prawdziwej kasy przed marcem. I co o tym sądzicie?
Bardziej jaracie się housingiem czy wbudowanymi addonami? Dajcie znać w komentarzach. Do następnego razu widzimy się w Azeroth.